Witajcie kochani. Tak jak obiecałam, zrobiłam Wam filmik, jak robi się torcik owocowy, a właściwie torcik, który jest opakowany w owoce z galaretką. Ja Wam ten torcik pokażę. Akurat ten taki mi wyszedł. Owoce troszkę na chybił trafił były rzucane, każdy sobie może tutaj wedle własnego uznania je ułożyć. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że to nie jest mój pomysł. Ja obejrzałam filmik na YouTube koreańskiego artysty Bonnie Cake z południowej Korei. I ta metoda, którą on to robił, nie sprawdziła się u mnie. On jest bardzo utalentowanym artystą i doświadczonym. Potrafi te wszystkie owoce przylepić, a później zalać galaretką. Ja musiałam sobie wypracować własną metodę, łatwiejszą, i pokażę Wam to w tym wideo. No to zaczynamy robienie naszego tortu. Od czego zaczęłam? Ja upiekłam sobie wczoraj biszkopt 3 krążki. To jest ten. Piekłam je oddzielnie, bo tak jest najszybciej, najbardziej ekonomicznie mi się wydaje przy dzisiejszych cenach energii. Tak. Nie będę ich ścinać, bo i tak je nasączę. A nasączę ich mocną herbatą, bardzo mocno posłodzoną. Potrzebna nam będzie jakaś masa. Można robić sobie masę z serków homo, tak jak do sernika na zimno. Można robić sobie masę budyniową z żelatyną. A mnie się nie chciało tego gotować i będę robić masę z przepysznego custard. Tu już wlałam sobie żelatynę. Zwykle ten roztwór żelatyny robię troszeczkę mocniejszy niż podany na opakowaniu. A na owoce. Truskawki, które sobie wcześniej pocięłam. Kawałeczki świeżego i dojrzałego mango, który świetnie podkręca smak. Tutaj są kawałeczki ananasa z puszki. Na zewnątrz do dekoracji mam krążki ananasa. Mam winogrono, ciemne i jasne. To ciemne było bardzo duże, więc przedzieliłam je na pół i też je odsączam. Brzoskwinie sobie tu leżą. No i oczywiście truskawki. Ja truskawki kroję w ten sposób. Te listki są jadalne, nigdy się nikt tutaj nie otruł z nas, jak jedliśmy, więc I ładnie wyglądają. Nie mogłam dostać dragon fruit, który świetnie przyozdabia ciasta. Dla mnie jest troszeczkę taki bez smaku, ale pięknie wygląda i ma właściwości odżywcze. Niestety nie mogłam go dzisiaj dostać, więc postanowiłam zaimprowizować i zrobić coś, co będzie wyglądało jak dragon fruit. Mianowicie ubiłam sobie śmietankę i wrzuciłam tutaj mak. I teraz to wszystko będę sobie wycinać taką łyżeczką i wyjdą mi takie półkuleczki do ozdoby. Jeszcze na zewnątrz muszę mieć dużo galaretki przezroczystej. Można sobie zrobić tę galaretkę. Ja wolałam kupić w polskim sklepie. No i coś fajnego do dekoracji. Bardzo, bardzo ładnie wyglądają właśnie takie złote znaczki delikatne, bo to jest delikatne ciasto. Ono się tak błyszczy, to jest taki high gloss, że tam już wiele nie potrzeba naprawdę. Nie potrzeba wielu ozdób, zwłaszcza że te wszystkie owoce pięknie prześwitują przez tą przezroczystą galaretkę. Dobra, to ja teraz zakładam fartuch, rękawiczki i będę miksować tą moją masę razem z żelatyną. Nie będę Wam tego nagrywać, bo na filmie to wychodzi bardzo głośno, jest po prostu hałas. Próbowałam tu uformować takie półkulki z bitej śmietany z dodatkiem maku. Uwierzcie mi, robienie takiej płaskorzeźby. O, jedna właśnie spadła. Jednej się pozbyłam, trzeba będzie dorobić. Mam tutaj tortownicę, która jest o nieco większej średnicy niż średnica tego biszkoptu. Naprawdę minimalnie, tam jest dosłownie pół centymetra, bo masę będę wylewać na zewnątrz, a część tej masy ma zostać na zewnątrz tego tortu. Muszę jeszcze tylko pamiętać, żeby zdjąć ten papierek, na którym się biszkopt piekł. To pójdzie do kosza. I ja sobie nasączę delikatnie, bardzo delikatnie ten pierwszy krążek, który będzie krążkiem od samego spodu, więc on nie może być za mokry. Tutaj bardzo delikatnie, zwłaszcza z zewnątrz, czyli zewnętrzne krawędzie. Zewnętrzne krawędzie tutaj nasączam najbardziej. Te wewnętrzne troszeczkę mniej, ale ponieważ to jest pierwszy krążek, nie za dużo tego. Nakładam sobie tą pierwszą część tortownicy. Zamykam. I tutaj mam wylaną masę. Ja nie wykładam tej tortownicy niczym. Ja Wam później pokażę, jak to wyjąć, jak się ściągnie. Nie wykładam. Ona minimalnie mi zakrywa. Ona minimalnie mi zakrywa ten krążek. I wtedy wykładam tu już owoce. Pierwsze pójdą truskaweczki.
Zaraz Wam szybciutko pokażę. Dosyć gęsto te truskawki ułożyłam, tak? Dosyć gęsto. Następny krążek. I tutaj już widzę, pojawi się następny problem do rozwiązania. Za chwilę tort będzie wyższy niż tortownica, ale pokażę Wam, czego ja używam. Tu już troszeczkę więcej już nasączam, bo to jest krążek środkowy. I mogę kłaść następną warstwę owoców. Tutaj sobie właśnie układam mango. Świeże, pocięte, dojrzałe, mięciutkie mango. Lewą ręką to robię, ja jestem praworęczna, tak się złożyło, że złapałam kamerkę w prawą rękę, nie wiedzieć czemu. I teraz zabrakło nam do tortownicy. Jest taka folia, bardzo, bardzo gruba folia spożywcza. Ona jest specjalnie przeznaczona do ciast, do okładania ciast. Nakładamy tu trzeci krążek sobie. Ja sobie jeszcze dogniotę to wszystko, żeby to nam się wszystko ładnie zespoliło. Nasączam tak dosyć mocno. Całą resztę tej masy wylewam na wierzch. Właściwie żałuję, że jej troszeczkę nie podgrzałam. Zwykle ta ostatnia warstwa u mnie jest bardzo gładka. To nie będzie. Tu damy dużo owoców. 3 dni później. No nie, nie było tak źle. Musiałam ten swój wytwór wstawić do lodówki na resztę nocy. Już jest teraz prawie południe, bo były jeszcze inne obowiązki, zanim wróciłam do ciasta. Teraz jak to wyjąć stąd? Jak to stąd wyjąć? Ja sobie tutaj pomagam tą moją przyjaciółką suszarką, ponieważ te plastikowe brzegi, one by się jeszcze dały tutaj odwinąć, natomiast tutaj mógłby być problem i ciasto by mogło nam się rozlecieć. Włączam suszarkę.
Było troszkę hałasu, dodatkowy hałas to piesek przechodzący przez flip w drzwiach i mój syn otwierający drzwi od łazienki. Próbujemy. O, pięknie nam odeszło. To wędruję do zlewu. Teraz spróbuję zdjąć tą część. No i jak? Nie jest źle. Nie jest źle, bywało gorzej. I teraz tą część, ona nie musi być idealnie równa, tutaj tak pójdą owoce. Tą część przekładamy do większej tortownicy, chociaż ja bym się pokusiła o ścięcie tych brzegów, bo one są dosyć nierówne. Zetnę może te brzegi wcześniej. Mamy to. I staram się go ustawić na środku. Ten środek tortu. Ja Wam pokażę, to wygląda w ten sposób. Mnie tu zostało dosłownie tyle miejsca, może 1 centymetr, nie wiem, czy to widać. Nakładam sobie tutaj boki tortownicy. I teraz co? Teraz moja metoda okładania tego, ponieważ ja nie potrafię poprzylepiać owoców, mnie się to nigdy nie trzyma, mi to wszystko odlatuje. Biorę sobie taką folię, którą już Wam wcześniej pokazywałam. Ona jest z odzysku, więc nie będzie się tam pięknie, idealnie błyszczała. Jest troszeczkę matowa po umyciu. Staram się jak mogę jej nie ubrudzić od tych boków. Troszkę nam się ubrudziło, ale to nic. I teraz dekorujemy. Raz.
Teraz, żeby wlać galaretkę, ona by nam się przelała. Musimy użyć folii spożywczej i taśmy klejącej. Tą folią okładam tutaj spód tortownicy przede wszystkim, żeby się nie przelało. Tutaj mam taśmę. Pierwsze wyzwanie. Poszukaj końca taśmy. Jestem z Wami z powrotem, bo wreszcie udało mi się znaleźć ten koniec taśmy. I zaraz Wam pokażę, co ja z tym robię. Tylko sobie przygotuję kamerę. Taśmą tutaj oklejam spód bardzo mocno. Staram się, żeby ta folia była jak najściślej tutaj. Przepraszam za dźwięki. Staram się, żeby ta folia, żeby ta taśma spowodowała, że ta folia jak najściślej tutaj przylega, żeby ta galaretka, która będzie taka jeszcze dosyć płynna, żeby ona nam się nie przelewała. Mamy półpłynną galaretkę. Ja zbieram te bąbelki, bo one nie będą tu za ładnie wyglądać. Teraz staram się to bardzo delikatnie wlewać na łyżce. Kochani, ja to wstawiam do lodówki bądź zamrażarki, gdzie mam miejsce i gdzie nie ma żadnej wędliny. I ja muszę pędzić do pracy. Pokażę Wam efekt końcowy, pokażę, jak to się zdejmuje. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać i że na podstawie tego filmiku już będziecie wiedzieć, jak ja to robię i zrobicie sobie też. Na razie się z Wami żegnam. Witajcie znowu, kochani. Widzimy postęp w pracach. Ja sobie już zdjęłam tą część tortownicy, która tutaj na zewnątrz była. O, piesek. I teraz jeszcze ciągle w tej folii, ona ciągle to ciasto trzyma. Ja się postaram przenieść to ciasto na jakiś ładniejszy krążek, żeby nie było podawane z tortownicy. Przepraszam za hałas jeszcze raz.
Super. Udało się go podnieść. Postaram się go położyć jak najlepiej. I właśnie przenoszenie w tej folii zabezpiecza mi brzegi, to tutaj mi się nic nie urwało. Tutaj ciasto, przepraszam, ja tutaj kamerkę poprawię, ono jest ciągle ok dookoła. Widzicie? Nic się tu nie stało od spodu. Teraz sobie będziemy zdejmować tą folię stąd. Rozetnę sobie teraz nożyczkami ten brzeg, który skleiłam taśmą klejącą, najzwyklejszą taśmą klejącą. Oj, nie chcę robić hałasu, będę raczej ciąć. I patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie, co tu się dzieje. Jaki wysoki tort. No i finał, kochani. To jest ten torcik. Akurat mnie wyszedł dosyć wysoki. Będzie co jeść. Będzie też czym oko nacieszyć. Jest bardzo kolorowy. Akurat ten mi nie wyszedł jakoś ładnie udekorowany. Myślę, że taki bałagan się tu troszeczkę zrobił, ale to taki nieład artystyczny. O, chciałabym Wam pokazać, jak wygląda z wierzchu, ale nie przekręcę go do kamery, więc będę musiała za chwilę zdjęcie zrobić z innej strony. Spróbujcie sobie zrobić takie w domu. Wiecie, jak ja to robię. Jest łatwe. Pamiętajcie tylko, żeby dobrze zabezpieczyć tą tortownicę folią, kiedy wylewacie galaretkę. Porządnie, mocno owinąć taśmą klejącą i nie powinno Wam się wylać. I pamiętajcie też o tym, żeby tą sztywną folię też skleić taśmą klejącą, bo ta galaretka lubi sobie przepływać też bokiem. Powodzenia! Tak ten torcik się prezentuje. On jest dużo większy niż tutaj widać na filmie. Tak z góry. A tutaj zabraliśmy się już za krojenie tego tortu. On tak wygląda w środku. Tak wyglądają sobie kawałeczki tego tortu. Jest tutaj dosyć miękki. Na pewno będzie smaczny i bardzo lekki. Przede wszystkim nie ma tutaj dużo tłuszczu. Kochani, on jest pyszny.